Dlatego sobie obejrzymy Wersow. Piszę do gwiazd na każdą literę alfabetu.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a w dzisiejszym odcinku będę pisała do influencerów slash gwiazd na każdą literę alfabetu. Na moim kanale jest już odcinek, w którym robiłam czynności na każdą literę alfabetu. Jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to koniecznie wbijajcie tam. Wybrałam sobie, że będę pisać zarówno do polskich, jak i zagranicznych influencerów. Wiadomo, że większe prawdopodobieństwo jest, że polscy mi odpiszą.
A, mówicie, że te konta z Kazachstanu, a nie z Rosji. Tak, ja już pamiętam też, powiedziałem, że y, konta z Turcji, to miałem później rytę, że ej, ej, one nie były z Turcji, one były z Indii, więc sorry. To nie były Rataja, tylko konta z Rosji, to pewnie były właśnie z Kazachstanu, ze wschodu, o, wschodnie. Wschod, wschód.
Ale stwierdziłam, że ryzyk fizyk może też ktoś odpisze mi z zagranicy. A jeżeli taki odcinek Wam się podoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie
Czy na F będzie francuski artysta?
mój kanał, żeby się bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło.
<laughs>
Ja teraz wracam z Wami do momentu sprzed tygodnia, gdzie właśnie rozpoczynałam wiadomości do influencerów. A zaraz podsumuję Wam, kto mi odpisał i co dokładnie odpisały mi gwiazdy. Do Ani napisałam tak. Cześć, chciałabym zapytać, czy temat nagrywania odcinka z nauką karate jest nadal aktualny. Jeśli tak, chętnie nagrałabym go w przyszłym miesiącu, a myślę, że mógłby zainteresować moich widzów. Buziaki. Kolejną osobą jest Bella Hadid. Jest to zagraniczna top modelka. Wątpię szczerze, że mi odpisze, ale warto spróbować. Jeżeli chodzi o Bella Hadid, to zdecydowałam się do niej napisać w zakresie mojego odcinka, który będę nagrywać za jakiś czas i będę uczyła się jazdy konnej. Ja już miałam okazję uczyć się,
Bella Hadid, pojeździmy na kuniach.
jak byłam dzieckiem, ale totalnie tego zapomniałam i później już nie próbowałam tej nauki.
<laughs> A jak ja bym takie coś porobił? Ciekawe, jakie było największe konto, które do mnie napisało na Instagramie. Zaraz zobaczę. Mm. Większość to pewnie były pozwolenia na publikację jakichś moich odcinków. To się klika najpopularniejsze prośby. Nie, co to jest? Najpopularniejsze prośby. No to jakieś właśnie sześć miliona, pięć milionów, cztery miliony, dwa miliony. Ale to nie, tu głównie to jakieś właśnie e, jakieś organizacje, które chciały użyć moich materiałów. Ale jest jakiś jakiś Hindus też jest, co ma dwa miliony. To kurwa nie widziałem tego. Trzeba się skrosować. Gość ma dwa miliony na Instagramie i tutaj właśnie, ale to pewnie jak byłem w Indiach pisał, tak? Nie, piątego marca dwa tysiące dwudziestego. No i chuj, olałem go. Nie odpisałem. Ale to jedno konto, a te Sawardega Wataha, a te Wataha to, to jest nowe, to raczej tutaj nie będzie. Najpopularniejsze prośby.
O, nie, to tutaj nie mam, ale widzę, że Dane mnie wspominała w tych, yy, w, yy, w gdzieś w jakimś zdarzeniu cztery tygodnie temu. Pewnie jak, przegrywa, jak przegrywałem walkę.
Więc stwierdziłam, że
Sylwek, słyszałeś? O, coś tam było L T T M. Czekajcie, czekajcie, ja to lubię takie tematy. Niech się odświeży ten donate. Sylwek, słyszałeś o aferce z Konopskim i Samu, którzy wjechali na L T T M, a później zostali wyjaśnieni i pousuwali posty? Nie, nie, nie słyszałem.
że napiszę do Belli właśnie w tej sprawie, ponieważ ona od dziecka jeździ konno i widać
Mówicie, żebym sprawdził Malubę? <laughs>
to na milionach zdjęć, więc napisałam: Hi, I'm, I'm YouTuber from Poland and I will be recording the video where I will learn to raise a horse. I know you love horses, would you have uh, any advice for me on working with them?
Ciekawe, kto to pisał, Wersow.
Taka prosta, szybka e, wiadomość. Okej, leci. Kolejną osobą na C jest Czaro.
Jakby Wersow pisał, to było I like horses, you like horses, cross?
Z Czarem miałam okazję zamienić kilka słów, jak
<laughs> O, sły, sły, sławne gwiazdy, kurwa, Czaronykiel.
był tutaj u nas w domu ekipy e, podczas spotkania, ale później w sumie jakoś za wiele ze sobą nie gadaliśmy, więc stwierdziłam, że napiszę do Czara i napiszę właśnie w sprawie wspólnej gry w kosza. Wiem, że Czaro lubi grać w kosza, więc i znałam po prostu wszystkie piosenki na pamięć. Teraz wokół Dody jest bardzo duży szum medialny, tak jak zawsze. Ona była miliardów, jak e, były zapytania o lody ekipy.
Ale się twa- na twarzy zmieniła ta Wersow. Jak jest przybliżenie, to, to inna osoba.
Tych lodów. Uważam, że moje lody są sto razy lepsze i powinny wrócić.
Chodzi o nią, to jestem
Bardzo się zmieniła dziewczyna.
najbardziej ciekawa, co odpisze, bo ja jeszcze nie miałam okazji z nią ani pisać, ani rozmawiać tak twarzą w twarz, więc stwierdziłam, że napiszę tak. Cześć, słuchałam Twoich piosenek w latach szkolnych i kibicuję Ci do tej pory. Mam nadzieję, że mimo wszystko będziesz cieszyć
Doda raczej odpisze, bo gdzieś wspominała Wersow w jakiejś swojej tej, więc już są połączone na Instagramie, więc wejdzie do, do głównego folderu.
się do skutku i że wszystko tam się jej poukłada
A czemu nie mogła na W napisać, skoro pisała do Czaronykiela, no to mogła też napisać do mnie na W na przykład. Ej, Sylwuś, kiedy psiakobus? Bym się kurwa zdziwił.
i wyjaśni. A jeżeli chodzi o dalszy rozwój kariery, to jej bardzo kibicuję. Kolejna osoba to Ewa Chodakowska. Jeżeli chodzi o Ewę Chodakowską, to chyba wszyscy wiemy, że jest trenerką. Ja stwierdziłam, że napiszę do niej yy, może jakiś wspólny trening. Czy to prawda, że chciałam, żeby wystąpił, ale mi nie odpisał. Tym razem napiszę trochę bekowo, więc tym bardziej wiem, że nie odpisze, ale warto dalej spróbować. Hej Tako, nadal leżysz w piątki w wannie? <laughs>
A tam jest, wiecie, zamazane są wiadomości, nie?
Bo pewnie do, do, napisała do Tako, ej, wystąpisz w... Czy to prawda, że on podpisał Wataha nie gryzie, Wataha pożera. <laughs>
Trochę cringe'owo, trochę śmiesznie, ale stwierdziłam, że do niego napiszę właśnie tak.
Cringe'owo, ja ci dam.
Kolejną osobą jest Gimper. Nawet w sumie nie wiem, czy ja kiedyś pisałam z Gimperem.
O.
Nie, tylko go kiedyś oznaczyłam. Fajna mina. <laughs> Jakoś jeszcze jak mieszkaliśmy w starym domu ekipy. Jest Hailey Bieber i bardzo podziwiam ją, jeżeli chodzi o ubiór, bo naprawdę ma przepiękny styl i bardzo fajnie się ubiera, więc stwierdziłam, że napiszę do niej właśnie e, po prostu tak prosto. Hi, I love your style. I tyle. Kolejną osobą jest e, Igor, Igor Ignacy. Jak byłam jeszcze e,
Kurwa, na jaką literę ona jest teraz? Na A dopiero?
piszę do niej właśnie e, po prostu tak prosto. Hi, I love your style.
H. G, H, I. Aha, czyli że Ignacy, okej.
I tyle. Kolejną osobą jest e, Igor, Igor Ignacy.
Dzięki, Chris.
Jak byłam jeszcze e, na studiach, już w początkach albo w liceum, to naprawdę uwielbiałam jego twórczość na YouTubie. Teraz on już za bardzo nie działa na YouTubie,
Co sądzisz o wczorajszej informacji na temat Grzegorza, który napisał na swoim I G o tym, że kończy karierę na YouTube? No, w-, wystraszył się, ale to nie dziwota, nie dziwota, bo on ma zawiasy. Jeżeli coś by teraz, y, pyknęło, a podejrzewam, że pyknie, y, no to będzie problemy. Będą kłopoty, kłopoty. No ale tak to jest, jak się, jak gość próbuje lizać jajka swojemu kotu i robi sobie z tego bekę i później robi taczkę z psa albo wkłada kota do piekarnika albo na rozgrzaną patelnię stara się położyć, no to takie są rzeczy. A najgorsze to, znaczy dla mnie to jest najgorsze, bo ja lubię zwierzęta, ale podobno też właśnie coś tam straszył widza, że pojedzie do niego, że zrobi mu krzywdę, jego rodzinie. Pojebane rzeczy. Masz coś przeciwko, żebym robił szoty z tobą? Pytałem na Facebooku, ale nie odpisałeś. Nap-, zapi-, napisz jeszcze raz na Facebooku, bo my kiedyś gadaliśmy, nie? A, chyba że to ty jesteś ten, co dzisiaj pisał. Ty jesteś Tomasz? Poczekaj. A, dobra, dobra. Nie, czekaj, to tak? To ty czy nie? YouTube, cześć, oglądam twój nowy film. Nie, to nie ty jesteś. Jeśli przeczytałem teraz wiadomość od kogoś, z kim gadałem kilka lat temu, będę musiał odpisać. Ale żeś mnie na trapa wjebał.
tylko działa przy produkcji teledysków, jakichś filmów i tak dalej, i tak dalej, z tego co się orientuję. Ja nawet nie wiem, czy kiedykolwiek coś do niego pisałam. Okazuje się, że tutaj Igor do mnie coś pisał. Nawet nie widziałam jego wiadomości. Teraz go wybrałam, trochę mi głupio, ale w każdym razie odpiszę do niego. Ale teraz mi głupio trochę. Czemu nie odpisywałam? Hej, sorki, wcześniej nie widziałam wiadomości. Oczywiście jestem chętna do kolejnych akcji wspierających twój rozwój oraz pomoc innym. Gratuluję produkcji teledysku Papuga. Pozdrawiam. W każdym razie lecimy do kolejnej osoby, a mam nadzieję, Igor, że się nie obrazisz i że
Ile osób wygrało rękawice w konkursie? dziesięć.
jeszcze będziemy mogli wspólnie coś fajnego zrobić. Kolejną osobą jest Patec. Stwierdziłam, że zobaczymy,
Ciekawe, czy Patec odpisze Weronice.
Zobaczymy, jak zadziała, zobaczymy, co odpisze. Kolejną osobą na K jest kolejny Kuba, ale tym razem stwierdziłam, że na K wybiorę właśnie Kubę Wojewódzkiego, ponieważ on ma też Kuba Wojewódzki Show i jakoś tak
Kuba Wojewódzki ostatnio powiedział, że przytuli, że Wersow by się przydało przytulić intelektualnie jakoś.
też pokazuje jako, się jako Kuba.
Da, napisał ten Sep. To później pogadamy po live'ie, gościu. Czekajcie, to gdzieś u Dubiela. Poz- poznać największą dramę, co tu się dzieje w Polsce? Sprawdź profil. Ja wam zaraz pokażę ciekawą postać na YouTubie, którą odkryłem wczoraj. Ale najpierw yy, Dubiel... A ja też mam zaproszenie do Wojewódzkiego. Już zapraszali mnie, jak byłem na fejmie ostatnio, ale no ja teraz mam tą nogę, więc ja nie wiem, czy pójdę. Że niby dziewiątego nagrania, ale nie odpisałem jeszcze. Yy, bo ja no chciałbym umieć chodzić i chciałbym się przygotować też na to spotkanie odpowiednio, bo tam jest się na co przygotować, uważam. Ale dobra, najpierw yy, to był odcinek u Dubiela. O.
Dzień dobry. Czwarty.
Pucha.
Tak.
O, fajne, lubię to nazwisko. Zaproszę, więc wolne. Pomidor.
<laughs> Okej. Się cieszy. Little Monster.
Little Monster.
Okej.
No, bo...
Zatem Angelika Masti, Linkiewicz i Young Leosia.
Tak, była. Tak. No i... No.
Myślę, że jesteś jedyną osobą, która gra tak w tą grę, a bardzo mi się... Lexi Wersow Nuts.
O, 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 o.
No błagam cię, no. Lexi to ze względu na szacunek do ciebie to tylko zaręczyny. Yy, Natsu, nie moja bajka, a trzecia? Mm.
Wersow.
Yy, bardzo miła dziew...
Dzie żo- y, dziewczyna Frizy.
Wziąłbym do biblioteki trochę, żebyśmy razem poczytali, bo ona robi na mnie takie potrzebę intelektualnego przygarnięcia, więc słowo fakt w tym przypadku odpuszczam.
Tak, interpretacja dowolna. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam cały YouTube.
Dziękujemy i widzimy się już o której?
We wtorek dwudziesta druga trzydzieści w T V N.
No, fajne, fajne.
Nie odróżniam do końca, czy ktoś jest Jakub, czy Kuba, jak ma wpisane w dowodzie, ale wiem, że Jakub Patecki zazwyczaj jest Jakub Patecki, a Kuba Wojewódzki Show i jakoś tak też pokazuje jako, się jako Kuba. Nie odróżniam do końca, czy ktoś jest Jakub, czy Kuba, jak ma wpisane
No właśnie, Kuba jest zrobienia Jakub. Kurwa, nawet montażyści już ją orają, nie? Mogli to po prostu wyciąć, żeby się nikt z niej nie śmiał, bo ona ma często takie mądrości swoje, ta Wersow. Dlaczego tego nie wycięli? Przecież wystarczyło to usunąć, nic by materiał nie stracił.
w dowodzie, ale wiem, że Jakub Patecki zazwyczaj jest Jakub Patecki, a Kuba
Dobra robota! Dobra robota, chłopaki, moja krew. <laughs>
cechuje się Kuba Wojewódzki Show również, więc stwierdziłam, że wybiorę Kubę Wojewódzkiego.
I napiszę do niego odnośnie mojego odcinka. Chętnie nauczyłabym się od niego jakichś fajnych sztuczek, jeżeli chodzi o dziennikarstwo, albo właśnie o jakichś fajnych podpowiedzi na temat wypowiadania się, bo nie zawsze dobrze mi to wychodzi. Ale jak wiecie, ja też prowadzę na swoim kanale serię Czy to prawda, że? I na pewno przydałoby mi się jakieś dodatkowe zajęcia, w których Kuba Wojewódzki mógłby mi podpowiedzieć, jak fajnie prowadzić
Mówicie, że Kuba i Jakub to są oddzielne imiona? Bartłomiej i Bartosz, to się zgodzę, nie? Ale na przykład Syl- Sylwek to jest od Sylwestra. Czy Kuba i Jakub to inne imiona? To, że wam matka z babką tak gadają, no to nie znaczy, że to jest prawda. Kuba jest zdrobnieniem imienia Jakub. Imię w tej formie nosi trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden Polaków. W dwa tysiące pierwszym tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć. Czy Jakub i Kuba to to samo imię? I tak, i nie. Imię Jakub może być zdrabniane do Kuba, ale zdrobnienie równolegle funkcjonuje również jako oddzielne imię. Aha. Czyli kurwa nie wiadomo. Jedni mówią tak, drudzy mówią tak.
rozmowę lub jak właśnie przepytywać ludzi z fajniejszych
Myślę, że tak. Myślę, że zawalczy bardzo szybko w fejmie.
tematów. Cześć, na swoim kanale prowadzę serię odcinków, w których uczę się nowych rzeczy. Chciałabym nagrać, czy chciałbyś ze mną nagrać odcinek, w którym uczyłbyś mnie dziennikarstwa? Chętnie dowiem się, jak dobrze przepytywać ludzi, żeby chcieli odpowiadać na trudne pytanka i prowadzić ciekawą rozmowę. Myślę, że taki odcinek mógłby zainteresować moich widzów. Pozdrawiam. Dobra, kolejną
Kurwa mać. Naucz mnie dziennikarstwa. To tak chyba nie działa, nie? Że ktoś przychodzi i cię przez godzinę uczy dziennikarstwa.
osobą jest L, czyli Lexi. Napiszę do niej Lexi. Hejka, y, może wspólnie wybierzemy się któregoś dnia do Maka. Próbowałaś już zestawu maty? Okej, wiadomość do Lexi
Co ci influencerzy mają z tym zestawem maty? Czy McDonald's im płaci? Wszyscy robią te recenzje, dyskutują o tym. Czyli robią tak naprawdę darmowe odcinki dla McDonalda. Ogólnie McDonald's za każdy taki odcinek to miał dobre budżety, tam płacił trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt koła, a teraz influencerzy za friko robią.
wysłano. Siema, krokiecik, krokiet do niej. Zobacz, piszemy do Lexi. Lexi lubi koty, polubiłaby cię. Kolejną osobą jest Mata. Ja już Matę miałam okazję poznać przy nagrywaniu szlafroków, ponieważ wtedy byliśmy w studiu No bo co to? I też nawet siedział podczas naszych nagrywek i tam nam coś też tam doradzał i tak dalej, i tak dalej. Bardziej to było takie wejście i wyjście, ale Mata super człowiek. Bardzo cenię jego muzykę i to, że jest naprawdę odważny, jeżeli chodzi o swoją twórczość. I też teraz wypuścił swój zestaw w McDonaldzie.
E, więc po prostu mu pogratuluję. Lecimy do kolejnej osoby. E, Kolejną osobą jest moja ulubiona blogerka modowa, instagramerka, czyli e, Negin Mirasagli. Nie umiem tego nigdy
Widziałem to, no to po prostu błąd jakiś montażystów, Remi.
wymówić, ale jest po prostu prześwietna. Jeżeli jeszcze jej nie obserwujecie, to koniecznie to zróbcie. Myślę, że jest e, mocną osobą, jeżeli chodzi o inspiracje, nie tylko modowe.
Czyli po prostu pewnie taka sama dziewczyna jak wszystkie z Instagrama. Sztuczna w chuj.
Kiedyś mi
Ta, y, którą się tutaj... Jak Nati coś tam.
pisała.
Bo już widzę po profilowym, że wygląda dokładnie tak jak wszystkie inne dziewczyny z Instagrama. Negin Mirashi, czyli pełno make-upu.
Nie umiem tego <laughs> nigdy wymówić, ale jest po prostu prześwietna, jeżeli jeszcze... No bo mówię
Ale jest prześwietna i chuj.
no właśnie jako osobę, którą śledzę na Instagramie podczas jakiejś ankiety na Instagramie, którą mi zadawaliście.
Co w waszych ostatnich filmach Zeba, że ostatnie materiały są praktycznie zwykłym hejtem twórczości innych youtuberów. Nie wiem, nie oglądałem chyba ostatnio. Te, co ja oglądałem, były takie, jak zawsze robił. Nie widziałem żadnych zmian.
Czy może powiem to jeszcze raz. <laughs> Wy zadawaliście mi, kogo ja, yy, kogo ja śledzę na Instagramie, kogo ten following you on Instagram for a long time and I really admire you. Kolejną osobą, moi drodzy, jest
O, Ola Nowak! A.
Ola Nowak. Jak wiecie, ja z Olą
<laughs> A. A. Zobaczcie, cosplay Max... A, nie powiem.
już znam od dłuższego czasu. Muszę tutaj zablurować wiadomości z Olą, bo to są takie nasze prywatne wiadomości, nie chciałabym ich udostępnić, ale tutaj napiszę do Oli. Hejka, kiedy kawusia?
Mówiliście z Boxdelem, że będziecie wywalać ludzi z fejmu za reklamowanie skamów. Czy ja mam cokolwiek do gadania w fejmie? Nie jestem włodarzem.
Kolejną osobą jest Popek. Jestem bardzo ciekawa, czy mi odpisze i stwierdziłam, że właśnie do niego napiszę odnośnie wspólnego treningu. Hej, może chciałbyś nauczyć mnie kilku ciosów. Pozdrawiam. Zobaczymy, trochę się go boję. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko jest bardzo miłym człowiekiem. W sumie fajnie by było spotkać Popka. Jeżeli chodzi o Quebo, to również do niego pisałam odnośnie odcinka, czy chciałby, że jest taki totalny trend na Instagramie, czyli właśnie yy, yy, smacznej maczy je.
Y, potwierdza czy kłe. Na ry wybrałam Reziego, z nim y, czyli
Nie ma to jak robić. Ciekawe, czy mi odpiszą. Ciekawe, czy mi odpiszą znane osoby i pisać, kurwa, co druga osoba to... Ała! A, kurwa, moja noga, ja pierdolę. A, czekajcie, bo mi spadła. O Jezus Maria. I pisać do tych, do znajomych, nie?
Travis Scott. Stwierdziłam, że do niego napiszę
Kurwa, Pan Bóg mnie skarał za szkalowanie Wersow. Pan Bóg jest team sówki.
właśnie, że uwielbiam jego muzykę i po prostu go cenię jako osobę.
Ajajaj.
O, tutaj mam oznaczone, jak byłam na jego koncercie yy, jakiś czas temu. On był chyba wtedy na Openerze, o ile dobrze pamiętam. Tak, chyba byliśmy wspólnie z Karolem na koncercie jego na Openerze. Hi, your music is amazing.
Dzięki, Karol.
Raczej mi nie odpisze, ale zawsze warto spróbować. Na U wybrałam Ulę. Stwierdziłam, że napiszę do niej i zagaję troszeczkę o pieska, ponieważ ona ma takiego przepięknego pieska i stwierdziłam, że może kiedyś będą miały okazję się poznać z chmurką, także napiszę do niej wysłane. Hejka, przepiękny ten wasz psiak, może kiedyś spotkamy się, żeby poznali się z chmureczką. Pozdrawiam. Jeżeli chodzi o W, to wybrałam swoją imienniczkę, czyli Weronikę Zon.
Później ci coach życia odpisze.
Tutaj taka mała anegdotka. Pamiętam, że jak byłam na nagraniach do Top Model, to żegnałam się z moją grupą.
To to jest Weronika Zoń.
Wtedy jak już kończyliśmy nagrywki, ja w ogóle tak by the way przyniosłam im ciastka i w ogóle yy, później po nagrywkach. Bardzo miło wspominam te nagrywki w ogóle i bardzo kibicuję mojej grupie, zresztą wszystkim uczestnikom i śledzę co tydzień ich poczynania w Top Model.
Dzięki, Baba Jaga.
Także wszystkich serdecznie pozdrawiam i, i całuję.
Kurde, jutro mam wizytę u lekarza. Mam nadzieję, że ten, że wszystko dobrze z tą nogą i mi wyciągnie jeszcze trochę płynu. I powiem wam, poszedłbym sobie na rezonans zobaczyć, czy mi się nic nie zerwało znowu, bo jakoś tak strasznie mam w psychice, że się boję, że znowu coś zerwę.
Ja też dalej utrzymuję jakby kontakt z wszystkimi uczestnikami z mojej grupy, z którymi miałam, mogłam pracować, ale do rzeczy. To Weronikę miałam okazję
Dzięki, cichy wielbiciel.
poznać i pamiętam, że jak żegnałam się z moją grupą,
A, nudny ten odcinek, oporowo.
zawsze jest miła z rana. Taki wieczorek oglądania, a i zawsze się mu zagubić, ale możliwe, że przeczyta. Może właśnie is your favorite character or role from a movie that you ever played. czterdzieści dziewięć milionów ponad na Instagramie. Może gdzieś ta wiadomość się mu zagubić, ale możliwe, że sobie dam ten minimum tydzień, żeby zobaczyć kto. Jak byliśmy z dwóch lat, była jakaś ta prawda, ponieważ właśnie z terminami, ile czasu potrzebujecie, nauka karate,
Ja będę w listopadzie, ale mam już full z terminami. Ile czasu potrzebujecie? Nauka karata, jak to widzisz dokładnie?
Płacił pięć złotych. Ona wygląda z tymi brwiami jak mata.
jak to dokładnie
Patrzcie na to, patrzcie na to. Wardęga Lewandowska. Patrzcie. Wardęga przywalił sędziemu. Co to ma być za news? Wardęga Lewandowska. Gortat. O! Kumple. Yy.
Kumple. Sylwuś i Ania. Kumple forever. Melinda. A nie wiem, jak to leci ta piosenka. A? No, ja jestem trochę na Anię obrażony, bo jak byłem na Islandii i miała ona dramę z, z Mają Staśką, to prosiłem, żeby pozwała Maję Staśko, bo później ja chciałem pozwać Maję Staśko i chciałem po prostu w kleszcze wziąć Maję Staśko, ale Ania jej nie pozwała. Chciałem zrobić taki ma maslok <laughs> na Maję Staśko swego czasu, ale się wycofała. No i by, jestem kurwa obrażony teraz.
Mnie widzisz, ściskam. No i później napisała też y, emotkę na y, moją relację w związku z moim y, wystąpieniem w numerze Glamour, z czego bardzo się cieszę i y, jestem z tego, z tego wydania super y, zadowolona i tam mogłam być na sesji z moją drużyną w Top Model, której byłam mentorką. Y, no i na sesji było naprawdę bardzo fajnie. Także mam nadzieję, że nagrywki z Anią się odbędą. Dawajcie, warto spróbować. Czaro napisał tak. W kosza zawsze chętnie. Y, I siemanko, a kiedy i gdzie chcesz zagrać? I teraz tak. Ja
Typ jak się podkręcił, nie? <laughs> A uznał, że to na serio.
niektórym osobom odpisywałam, ale niektórym w ogóle nie odpisywałam, żeby właśnie dać tutaj e, też e, ten moment, kiedy będę mogła przy Was odpisywać. E, no i odpiszę Czarowi, że super, może zgadamy się w
Czyli kurwa nigdy. <laughs> To tak jak spotykasz znajomego. E, pójdziemy na piwo, co? Niedługo. Tak, tak, zgadamy się tam, odezwij się. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. <laughs>
najbliższym. To jest Ewa Chodakowska i tutaj Ewa mnie bardzo zszokowała, bo tak szczerze myślałam, że Ewa nie będzie jakoś tak bardzo odpisywała, ale później wylatuje jedenastego listopada, wracam do Polski. Może się, możemy się złapać e, u mnie w domu i zrobić jakiś live. Daj znać, czy ta data jest dla ciebie ok. No i ja tutaj e, Ewie odpisałam, że super, że znajdziesz czas, mi ten termin pasuje. Napisała, że P S, masz pięknego pieska i wysłała mi też swojego pieska. Ale bardzo się cieszę, że właśnie Ewa odpisała i że będziemy mogły się złapać na wspólny trening, bo mimo wszystko kto nie ćwiczył z Ewą Chodakowską, jednak jej, y, jej figura, jej forma jest bardzo y, zaskakująca i
Ja. Zaskakująca. Je, jej figura jest zaskakująca. Okej. Dzięki Mateusz Gruz.
imponująca, także ja już postanowiłam, że wracam do treningów.
Dzięki Krzysztof.
Miałam się też z moją y, trenerką Karoliną na ten tydzień na zajęcia, więc wracam, wracam, wracam po wakacjach do ćwiczeń. Tako kolejny jest, ale tako, no mi nie odpisał, no, no
Mówiłem, Wataha. <laughs> Sierdziej, Sierdziej, witam wśród wilków, Sierdziej.
trudno, no. No i tutaj kolejna osoba, czyli Gimper.
Au!
Gimpera też sobie, do Gimpera też pozwoliłam sobie nie odpisać
Dzięki Bartom, pozwoliła sobie nie odpisać. Do mnie też kurwa pozwoliła sobie nie odpisać. <laughs>
od razu. Stwierdziłam, że zaczekam z tą wiadomością, żeby właśnie przy Was odpisać. Miło mi, że napisałaś, bo to oznacza cień szansy, że nie, że nie nienawidzisz mnie za to, ile razy memy z
A ten co? Zobaczcie, jak influencerzy, ten jak zaczął liz-, wylizany, status wylizany.
Były na miniaturkach, e, na miniaturkach Overwatchy. Ja jakby Gimpera lubię, wiem też, że jest bardzo dobrym człowiekiem, też jakby poznałam go za pośrednictwem Karola. Nie widziałam tych miniaturek i tych e, takich memów o mnie, więc tutaj sobie muszę nadrobić. Nie ma się co dziwić, jeszcze się upewnię. No i nie odpisała. Hailey Bieber e, mi nie odpisała, ale też nie ma się co dziwić.
Mówiłem, kurwa, Wataha.
E, napisał na gotowanie, która...
Mógłbym rzeczywiście to ogarnąć, tylko ja troszeczkę wziąłem za dużo na siebie, przyznam szczerze teraz.
Ja napisałam, że pewnie, że rozumiemy, że działaj ze swoimi rzeczami, jak będziesz miał luźniej, to będziemy się umawiać na nagryweczki. Tutaj
Dzięki, Anioł Stróż, pozdrawiam.
mamy Kubę Wojewódzkiego. I tutaj też się zdziwiłam, bo powiem wam szczerze, że Kuba Wojewódzki to był w ogóle, to była osoba, która mi odpisała jako jedna z pierwszych osób, praktycznie od razu. Więc widać, że on śledzi ten Instagram, że jest na bieżąco i tak dalej, i tak dalej. A on napisał, że witaj pewnie, daj mi numer, to pogadamy. Jeszcze z nim nie rozmawiałam, także ja jako jedna z pierwszych osób, praktycznie od razu. Więc widać, że on śledzi ten Instagram, że jest na bieżąco i tak dalej, i tak dalej.
Kuba, ale to było tylko do odcinka.
A on napisał, że witaj pewnie,
Cześć, na swoim kanale prowadzę... A, czyli be-, będzie uczył dzi-, jej dziennik... To by był dobry odcinek. Ja bym ten odcinek chętnie obejrzał, jak on uczy dziennikarstwa.
daj mi numer, to pogadamy. Jeszcze z nim nie rozmawiałam, także jestem bardzo ciekawa, że też mi odpisały, między
Kurwa, to co, to filtr, czy to na serio?
innymi Lexi, która od razu wysłała mi głosówkę, a w niej właśnie to, że jak najbardziej, że możemy się spotkać, więc
Kurwa, matka Stiflera mnie zadziwia coraz bardziej.
też bardzo miło z Lexi sobie tak czasami reagujemy na jakieś wydarzenia, jakieś rzeczy, które się dzieją u nas w życiu. Za to odczytał i odpisał Mata, który jest kolejną osobą, do której pisałam właśnie według alfabetu. I do Maty napisałam: hej, gratul- gratuluję własnego zestawu, że muszę spróbować i że pozdrawiam.
Haj, gratuluję! <laughs>
No i na Mata odpisał: gorąco polecam. Odcinek, w którym testuję zestaw Maty, oczywiście też, no, no niestety się nie udało, no. Nie udało się. Za to z Olgin mi tym razem nie odpisała. Nawet nie odczytała mojej wiadomości. Również nie mogłam tutaj, no, no niestety się nie udało, no. Kapusia, bo ja do niej okazało się, że napisałam
Ola Nowak odpisała, niesamowite.
z błędnie, pojechałybyśmy sobie razem na jakiegoś tripa. No i moi drodzy, Popek. No, no nie odpisał, nawet nie odczytał też. Nie wyświetlił nic. No nie udało się z Popkiem, nie udało się. Puebo również nie odpisał, ale wcześniej również też mi nie odpisał, jak już go oznaczyłam, czy do niego napisałam, więc też jakoś się nie... Odpisał mi, że siemka pewnie, dobrze się spotkanie tak wygląda i pozdrawiam was i dziewczynki. Napisała, że hej, że przesyłamy buziaczki i że właśnie będą w listopadzie w Krakowie, czy uda nam się spotkać. Travis Nie odczytał. Spotkanie było całkiem niebezpieczne, e, także jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądało spotkanie chmurki z Uli pieskiem, w sensie
No wtedy tym razem, jak będziesz odwiedział Islandię, zapraszam na fiordy zachodnie, z chęcią cię ugoszczę. Planowałem teraz na fiordy zachodnie, podobno fajnie. To, ale to latem, nie? Bo teraz zima, to chyba tam się nie dojedzie już.
to jest chyba ich wspólny piesek z tego, co, co tam... O, nawet chmurka się teraz odezwała. Czyli Weronika Zoń i ja do niej napisałam, że bardzo jej kibicuję i żeby się nie poddawała i że jest przepiękną dziewczyną. I ona napisała, że cześć kochana, pięknie ci dziękuję. No i tutaj jeszcze się upewniam. No warto było spróbować, ale nie ma się co nastawić. Następnym razem, jeżeli chcecie, jeżeli takiego subskrypcji tyle.
Takie tam, ale i tak lepiej niż Murciks.